Przepraszam, ale niestety nie znam odpowiedzi na to pytanie. No ale jak to spróbuj użyć innych słów? No właśnie. Dzisiaj porozmawiamy o chatbotach, ale nie o takich chatbotach. Również nie o takich, które udzielają błędnych odpowiedzi albo nie mają o niczym pojęcia. A tym bardziej nie o takich, które są po prostu zbędnym dodatkiem do strony internetowej. Cześć, ja nazywam się Szymon Kubala i w dzisiejszym odcinku przedstawię Ci, jak możesz wykorzystać własnego wirtualnego asystenta połączonego z firmową bazą danych, który będzie odpowiadał na pytania Twoich pracowników oraz Twoich klientów dzięki integracji z czatem G P T. Lecimy z tematem. Na początku omówimy sobie budowę chatbotów, ich praktyczne zastosowania, następnie budowę solidnej bazy danych, a na końcu dalsze możliwości rozwoju. Jak widzisz, chatbota możemy porównać do ludzkiego ciała. Baza wiedzy, czyli wszystkie informacje o Twojej firmie, produktach i procesach biznesowych, to mózg naszego robota. I to właśnie stąd chatbot czerpie informacje, które następnie udostępnia, udzielając odpowiedzi naszym klientom czy pracownikom. Taką bazę danych możemy stworzyć, wrzucając parę lub paręnaście, nawet parędziesiąt plików do czatu G P T, a następnie prosząc go o stworzenie struktury i formy, która będzie na zasadzie najczęściej zadawanych pytań i odpowiedzi. Szkieletem i mięśniami jest narzędzie Botpress. To właśnie ono umożliwia nam darmowe i bardzo proste zbudowanie takiego chatbota w zaledwie parę minut. Ono daje nam również integrację, interfejs i całe działanie, cały mechanizm, który stoi za tym, jak to wszystko działa. Mamy jeszcze tutaj automatyzację, która działa jak ludzki kręgosłup, czyli łączy wszystkie programy i narzędzia w jeden system i przekazuje między nimi informacje. Jednak ten temat zostawmy sobie na kolejny odcinek. Zastosowanie chatbota jest całkowicie dowolne. Jednak przed wykorzystaniem go do jakichkolwiek zadań na początku warto przeanalizować cały proces, zmapować go i wybrać, który element będzie zoptymalizowany przez naszego chatbota i jak dokładnie wykorzystamy go w naszym procesie. Pierwszym przykładem jest udzielanie odpowiedzi na problemy naszych klientów. Przykładowo kupiłem oprogramowanie od dowolnego wydawcy. Mam problem z wdrożeniem tego oprogramowania na moim komputerze, coś mi nie działa, jest godzina dwudziesta trzecia, więc dział obsługi klienta już nie pracuje. Wchodzę na stronę internetową, gdzie mam specjalny dostęp i mówię chatbotowi, mam taki i taki problem. I co teraz robi chatbot? On pyta się mnie, czy odpowiednio wykonałem poprzednie kroki, szuka sobie w instrukcji, jak to powinno wyglądać i czego nie wykonałem, a następnie sprawdza dokument z najczęstszymi problemami przy wdrożeniach. Formułuje odpowiedź, wysyła mi to na komunikator i takim sposobem mogę szybko cieszyć się poprawnie wdrożonym produktem. Mamy teraz wirtualnego asystenta, którego możemy wykorzystać do pomocy naszemu zespołowi. Przykładów może być tutaj tysiące, miliony, miliardy. Jednak skupmy się na dwóch najbardziej konkretnych, najbardziej też przykładowych.
Mamy handlowca, który potrzebuje uzyskać informację, czy faktura została już zapłacona przez naszego kontrahenta, aby kontynuować swoje działania. Musi on pójść do działu księgowości, zobaczyć, czy księgowa ma może czas i ochotę go przyjąć. Następnie księgowa musi wyszukać w programie informację, czy taka faktura jest opłacona bądź nie i udzielić naszemu handlowcowi informację. Super, jeśli wszyscy są w biurze. Natomiast gorzej, jeśli jedna z tych osób pracuje zdalnie, ma teraz dwutygodniowy urlop lub w ogóle pracuje w innych godzinach. I tutaj z pomocą przychodzi nam Botpress, który ma podłączenie do bazy danych naszych faktur lub ewentualnie do pliku, który łączy się z naszym narzędziem księgowym i w dosłownie parę sekund jest w stanie odpowiedzieć handlowcowi: tak, ta faktura została już opłacona, możesz działać dalej. Niesamowite usprawnienie. Tutaj mamy jeszcze bardzo ciekawy przykład onboardingu pracowników, czyli wdrażania nowych osób do firmy. Nasz klient miał problem z bardzo dużą rotacją w swojej firmie, osób, które wykonywały zadania konieczne, powtarzalne, takie, które po prostu trzeba przeklikać. I zawsze do wdrożenia takich nowych osób wykorzystywał najbardziej doświadczonego pracownika w dziale, który poświęcał po parę godzin swojej pracy na to, aby wdrożyć takiego nowego pracownika. My usprawniliśmy to, wdrażając chatbota, który za rękę krok po kroku prowadzi nową osobę w naszej firmie, zwraca uwagę, na co uważać na danym etapie, a jeżeli taka osoba napotka jakiś problem wykonując już te czynności lub ewentualnie nie wie, jak coś wykonać, może zapytać się chatbota. Następnie ten doświadczony pracownik może poświęcić piętnaście minut dziennie na końcu każdego dnia pracy, aby sprawdzić rozmowę z naszym chatbotem i upewnić się, że pracownik jest dobrze wdrożony lub ewentualnie zaproponować mu zmiany w jego toku pracy. Jako trzeci przykład mamy lead nurturing. Tutaj chatbot na stronie internetowej jest w stanie rozpoznawać oczekiwania i potrzeby naszych potencjalnych klientów i następnie proponować im odpowiednie produkty i spersonalizowane rozwiązania. Wirtualnego asystenta zbudowanego na WordPressie może umieścić właściwie w dowolnym miejscu. W mediach społecznościowych, na stronie internetowej, na specjalnej aplikacji dla pracowników lub na naszym firmowym komunikatorze pod naszym numerem, aby po naszych godzinach pracy lub wtedy, kiedy jesteśmy zajęci, automatycznie odpowiedział na pytania firmowe. Dlaczego więc nie wykorzystujemy takich rzeczy czatu G P T? Chat G P T może udzielić nam poprawnej odpowiedzi, jednak nigdy nie ma on szczegółowych informacji o naszej firmie. Stąd podaję przykłady teoretyczne. Jeżeli zapytamy o prawie podatkowym w Polsce, nigdy nie wiemy, czy nie będzie pisał o prawie podatkowym na Filipinach czy w Australii. Dodatkowo Chat G P T, gdy nie zna odpowiedzi, może zmyślić historie, które zupełnie nie mają prawa bytu w biznesie. I tę sprawę rozwiązujemy stworzeniem własnej bazy wiedzy, dostarczeniem kompletnych informacji o naszej firmie i produktach, co skutkuje zawsze podaniem poprawnej odpowiedzi i brakiem tak zwanych halucynacji. Botpress oferuje nam również własny interfejs, czyli możemy dowolnie dostosować wygląd naszego chatbota oraz umieścić w nim reklamy, zdjęcia czy filmiki oraz personalizować ton wypowiedzi.
Botpress ma trzy opcje wstawienia swojej własnej bazy wiedzy. Pierwszy, który jest najszybszy, ale również najmniej dokładny, to podlinkowanie z Twojej strony internetowej. Bot będzie korzystał wtedy wszystkich informacji, które znajdzie na swojej stronie W W W i niestety również tych, które gdzieś zawieruszyły się podczas aktualizowania treści. One są niewidoczne dla ludzi, ale boty z łatwością mogą dostać się do nich przez mapę strony. Nie chcemy więc, aby bot udzielał informacji o naszym zespole sprzed dziesięciu lat, czy o produktach, których już dawno nie mamy na magazynie. Opcją, która rozwiązuje te problemy, którą również wykorzystujemy na co dzień w Adesion, jest zauploadowanie dokumentów typu Word. Zbieramy sobie wszystkie informacje o naszej firmie, opisy produktowe, dane odnośnie procesów i wrzucamy je do czatu G P T w formie tekstowej. Następnie prosimy ChatGPT w prompcie o połączenie tych dokumentów w jedną wypowiedź, która tworzy strukturę pod bazę danych i format najczęściej zadawanych pytań i odpowiedzi. Mamy jeszcze opcję wpisania treści w polu tekstowym. Natomiast ja tego zupełnie nie polecam, ponieważ naprawdę ciężko jest wpisać tak dużą ilość danych w małym polu tekstowym i naprawdę łatwo jest przypadkowo je usunąć i nigdy tego nie odzyskać. To przydaje się w jednej sytuacji, kiedy dzwoni do nas klient i mówi: hej, twój chatbot podaje niepoprawne informacje, sprawdź to proszę. Więc my jesteśmy w restauracji, nie mamy dostępu do laptopa, chwytamy za telefon, wpisujemy w przeglądarce Botpressa, a następnie prostujemy informacje, które chatbot udziela naszym klientom. I dopiero kiedy wrócimy do biura, siądziemy przy laptopie, otwieramy sobie dokument i tam już wprowadzamy finalne edycję, a następnie go podmieniamy. Botpress daje nam możliwość wstawiania paru dokumentów, paru baz danych. Więc na początku wstawimy sobie P D F, który będzie informacją o naszych produktach. Będą tam zawarte opisy, zdjęcia oraz nazwy produktów. Następnie dodamy sobie P D F dwójkę za dwa tygodnie, który będzie opisywał naszą firmę, historię, realizowane zamówienia. I po paru miesiącach możemy usunąć P D F numer jeden i podłączyć sobie automatyczną bazę danych, która będzie na bieżąco co parę godzin aktualizowała razem z naszym systemem ceny i wszystkie informacje zmienne. A to już jest pierwszy krok do automatyzacji w Twojej firmie. Zachęcam Cię teraz do darmowego przetestowania Botpressa. Link znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli zalogujesz się tam kontem Google lub stworzysz własne konto, trafisz na samouczek, który krok po kroku przeprowadzi Cię przez wszystkie etapy tworzenia bota. Na początku polecam wybrać wersję ze stroną internetową, którą wybierasz z szablonu, wpisujesz swój adres strony internetowej i gotowe, możesz się z nim pobawić, przetestować, posprawdzać jego umiejętności. Później możesz stworzyć pierwsze bazy danych i pododawać dokumenty, a następnie możesz przeglądać szablony, gdzie znajdziesz na przykład bota ułatwiającego rekrutację nowych pracowników.
To, co zobaczyłeś w dzisiejszym materiale, jest pierwszym krokiem w rozwoju produktu w formie M V P, czyli najprostszej i najbardziej podstawowej wersji, gotowej już do wykorzystania w Twojej firmie. I teraz, jak dalej może wyglądać ta ewolucja? Stworzyłem tutaj proces, gdzie Twój klient rozmawia z chatbotem, który ma za zadanie umówić go na darmową konsultację. Chatbot zbiera informacje takie jak e-mail, imię, nazwa firmy, numer telefonu oraz preferowana data konsultacji, a następnie zapisuje je w Airtable, czyli takim lepszym Excelu. Przesłanie tych danych uruchamia automatyzację, która w Asanie przydziela odpowiedniego handlowca, przypisuje do niego zadania, następnie tworzy event w Calendly i wysyła informację na e-mail do naszego klienta i handlowca ze szczegółami takiego spotkania. I to wszystko można dopiąć w około czterdzieści sekund. Bez użycia pracowników, o dowolnej porze dnia i nocy. I to jest najpiękniejsze w firmowych robotach. Kiedy wszyscy śpią, one pozyskują nam klientów i zarabiają za nas pieniądze. Szczególnie jest to fajne w branży B dwa C, kiedy nasi klienci wyszukują informacje o produktach i je kupują po godzinie siedemnastej, osiemnastej, kiedy Twoja firma jest już zamknięta. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Ci wdrożyć firmowego chatbota, a monotonne procesy i zadania zostaną oddelegowane do sztucznej inteligencji. Jeśli chcesz, abym z moją firmą Adesion pomógł Ci w pełni zautomatyzować takiego wirtualnego konsultanta, to zapraszam Cię na darmową trzydziestominutową konsultację, podczas której przeanalizujemy, jak możemy usprawnić Twoje procesy biznesowe. Dzięki wielkie za uwagę, zachęcam Cię do polubienia tego filmu, jeśli miał on dla Ciebie wartość biznesową. Zostaw subskrypcję, żeby nie przegapić nowości ze świata A I i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!